Zapraszam Was do oglądnięcia instrukcji składania pudełka Exploding Box okiennica od GoatBox. Ta wersja pudełka na dwóch przeciwległych ściankach ma dodatkowe klapki zamykane jak okiennica. Pudełko otrzymujecie w wersji do samodzielnego złożenia i składa się z dwóch elementów, dołu oraz wieczka. Każda baza ma odpowiednie bigowania i perforacje, które ułatwiają szybkie i łatwe składanie. Wszystkie bigowania dokładnie zaginamy wypukłą stroną do środka, tak jak pokazuję na filmie. Miejsca perforowane zaginam w przeciwnym kierunku. Klapki naszych okiennic są wyprofilowane, dzięki czemu pudełko swobodnie się zamyka i nic się nie zaczepia. Nie pokazuję tego na filmie, ale do okiennic warto zamontować magnesy lub wiązanie na sznureczek. Gdy oba elementy są już pozaginane, mogę przystąpić do złożenia wieczka. Pamiętajcie, że wieczka do Exploding Boxów nie wymagają klejenia. Moje wieczko jest już gotowe, mogę więc przystąpić do złożenia pudełka. Zaczynam od złożenia klapek okiennic, a następnie zbieram całość do środka i zakładam wieczko. Pudełko jest gotowe i można przystąpić do jego ozdabiania. Koniecznie sprawdźcie inne formy i kolory Exploding Boxów dostępne w naszym sklepie na www.craftcorner.pl.